Dzieje się Monika Herman, dzień dobry. A dzisiaj specjalne wydanie naszego programu dzieje się w klimacie walentynkowym. Wyjątkowo gościmy w studiu programu Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą, bo to tu rodziły się kolejne gwiazdy finałowych odcinków tego programu. I dziś wprowadzą nas one w ten walentynkowy klimat. Mamy nadzieję, sprawią, że spędzicie z nami romantyczny wieczór.
Przed kilku laty wsiedliśmy do tej zakochanej bany z żoną jako narzeczeni. A już drugi bądź trzeci raz będziemy w tym roku jechali jako małżonkowie, jako zakochani małżonkowie.
O tramwaju Zakochanej Banie staramy się zawsze pamiętać. Przywieźliśmy też kiedyś już nasze wnuczki tutaj, którym się też bardzo podobało. Były takie małe, teraz już, o, już są większe od nas. I możemy każdemu polecić tą wspaniałą zabawę.
You wanna be sure we're downtown living it up. We're living downtown dynamite.
Wykazujemy i pokazujemy miłość dla naszych kochanych pasażerów, szczególnie pasażerek. Jak co roku, zresztą od dziesięciu lat, czyli pełna dekada bytności zakochanej Bany na torach tramwajowych tramwajów śląskich. W środku spotka ich miłość, ciepło i zainteresowanie płci przeciwnej. Również oprócz tego w środku e, mogą spotkać i odbywają się bardzo liczne konkursy sprawiające przyjemność w tym niezwykle szczególnym dniu.
One, we could do that and much more. It's the weekend, I got nowhere to go, but I know that I get there with ya. The night's got legs, legs, legs like a model. Order that X X L to my hotel. Mm. Give me that.
Miłosne szaleństwo i to w tramwaju, bo zakochani są wśród nas. Zakochani nie po raz pierwszy, ale zastartuje i też nie po raz pierwszy Zakochana Bana, czyli tramwaj, który za chwilę tu ruszy przed siebie ulicami naszego kochanego miasta, w którym są zakochani. No i wiesz, emocje niesamowite. Chce się od razu śpiewać, jak już sama słyszałaś, a państwo widzieliście. Po prostu zakochana bana i dla pani, i dla pana. Walentynki dwa dwadzieścia cztery, tylko u nas takie numery. Jest po prostu fajnie. I pełno miłości wokół. Wow, wow, wow.
Grab all them wallflowers out the corners, here we go. Come join the room, don't ask the moves, just watch your neighbor. Don't stop the loop, just try to Use that money maker.
Generalnie wagon typu N, w którym jesteśmy, zabiera na pokład szesnaście pasażerów na miejscach siedzących i około osiemdziesięciu pasażerów ogólnie, także będzie to około sześćdziesięciu czterech pasażerów stojących i szesnaście siedzących.
Oglądałam relacje z poprzednich lat i bardzo mi się podobało, więc marzyło mi się, żeby być w tym miejscu, w tym konkretnym dniu. I byłam, jestem. Polecam wszystkim, zakochajcie się. Powiem tak, ci, którzy nigdy nie zaznali uczucia miłości, nie mają pojęcia, co to znaczy fruwać. Także miłość polecam zawsze i wszędzie, nie tylko w walentynki, ale na co dzień również.
A teraz Kasia Malżycka, zwyciężczyni naszego programu Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą. Patrzyliśmy, jak Kasia rozkwitała w tym programie, a dziś niczym prawdziwa gwiazda zaśpiewa piosenkę z repertuaru Anny Jantar, Moje jedyne marzenie.
Przetańczyć z tobą chcę całą noc i nie opuszczę cię już na krok. Czekałam jak we śnie, abyś ty objął mnie, więc teraz już wszystko wiesz. Przetańczyć z tobą chcę całą noc. Niech na nas gapią się, no i co? Już każdy o tym wie, że ty też kochasz mnie, więc wszystkim na złość przetańczmy tę noc, bo życie tak krótkie jest. Ja za tę noc chętnie oddam pięć najpiękniejszych lat. Nie liczy dni, kto szczęście swe śnił. Stąd taki gest dzisiaj mam. Przetańczyć z tobą Całą noc wirować jak twój cień cały rok. Niech inni idą spać, a my tak razem w takt. Wraz z nocą odchodźmy w świat. Hu, hu. Ja za tę noc chętnie oddam pięć najpiękniejszych lat. Nie liczy dni, kto szczęście swe śnił. Stąd taki gest dzisiaj mam. Hu, hu. Czekałam jak we śnie, abyś ty objął mnie, więc tak jak chce los, przetańczmy tę noc, bo życie tak krótkie jest.
Utwór My Heart Will Go On znają niemal wszyscy. Kultowa melodia z filmu Titanic stała się symbolem tragicznej miłości Rose i Jacka. Piosenkę zaśpiewała Celine Dion, a u nas wykona ją Magdalena Rabanda.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I You go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that my heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when I loved you one true time. I hold you in my life will always go on. Near, far, wherever you are, I believe that my heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. You're here, there's Nothing I fear, and I know that my heart will go on. We'll stay forever this way. You are safe in my heart, and my heart will go on and on.
Lubię wracać tam, gdzie byłem. To dla swojej żony Zbigniew Wodecki stworzył tę piosenkę. Tekst napisał Wojciech Młynarski. Dziś to jedna z najbardziej rozpoznawalnych piosenek Wodeckiego. Tym razem usłyszymy ją w wykonaniu Katarzyny Malszyckiej.
Co dzień nas gna w nowe strony zadyszany czas. Sto dat, sto spraw wciąga nas, gna nas. I moje dni, wszechobecny pośpiech czasu brak naznaczył i może przez to tak lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna ze skrzypcami. Lubię wracać Strony, które znam, po wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz. W samym środku zdyszanego dnia oglądasz się tak jak ja, jak ja. Oglądasz się tam, gdzie miłość zostawiłaś swą. Ty jedna mnie umiesz pojąć, bo lubisz, lubisz wracać tam, gdzie byłaś już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy, czy nie stanie w nich czasami tamten chłopak ze skrzypcami. Lubisz wracać w strony, które znasz, do mej twarzy twoją zwrócić twarz, by się przejrzeć w niej, odnaleźć w niej choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.
W dzisiejszym specjalnym odcinku to już wszystko, a żeby tradycji stało się zadość, mamy dla Was polecajkę kulturalną, spektakl w Gminnym Ośrodku Kultury w Dobrodzieniu już szesnastego lutego, Mayday dwa. To opowieść o pracowitym taksówkarzu, który oprócz kursów po Londynie znajduje też czas na pełne oddania życie rodzinne, wychowując dwójkę dorastających dzieci i kochając dwie żony. Jaki będzie koniec tej historii, nie zdradzamy. A za tydzień będę miała przyjemność ponownie się z Państwem spotkać, a zatem do zobaczenia.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.